Cześć, witam Cię w kolejnym filmie. Dzisiaj przenosimy się w rejon Morskiego Oka, a konkretnie na kopę spadową, na której zrobimy drogę Skłodowskiego. Samo podejście pod kopę spadową jest dosyć łatwe. Musimy iść szlakiem w stronę Czarnego Stawu, następnie obkrążamy staw dookoła i w połowie mniej więcej tej drogi, gdy z lewej strony pokazują nam się żleby, idziemy wzdłuż takiego pierwszego żlebu, który jest okopczykowany i tam podchodzimy pod naszą drogę. My wybraliśmy wariant startowy Pachniesz brzoskwinią, ponieważ oferują ciekawsze wspinanie i taką fajną rozgrzewkę przed tym tradem, który nas później czeka. Idziemy w pełni sportowo, około trzydzieści metrów, bardzo fajne różki, zwłaszcza na początku, później robi się troszeczkę łatwiej i po trzydziestu metrach dochodzimy na taką półeczkę, na której zakładamy stanowisko. Drugi wyciąg. My wybraliśmy wariant z taką rysą, jest on wyceniony za około pięć, jednak jest to dosłownie kilka metrów, potem już bardzo łatwym terenem, takimi trawiastymi półeczkami dochodzimy do drugiego stanowiska.
Uważajcie, tu jest gruzu.
Wyciąg numer trzy, tutaj prowadzi go Piotrek, jest to kruks naszej drogi, wyceniony za sześć, sześć minus. Jest to dosyć ciągowe wspinanie, w tym sensie, że nie ma tam takiego jednego miejsca, które faktycznie jest, można by powiedzieć, takim kruksem drogi, a przynajmniej my nie mieliśmy takiego odczucia. Jest to raczej porównywalna trudność, zwłaszcza po przewinięciu się przez taki pierwszy prożek skalny widoczny ze stanowiska. Później idziemy już takimi odpękniętymi płytami i w takim pionowym terenie pniemy się do góry przez około czterdzieści metrów i dochodzimy do stanowiska pod takim charakterystycznym dużym okapem.
Na drugiego to se można pozwolić, nie? Ja sobie po prostu wziąłem i harat, z byle jakiego se stanąłem. To jest ta dudniąca płyta. Dobra.
Chwila, czekaj. To wypinam.
Wow! Ty, mocne to było. Tutaj.
Ten wyciąg jest bardzo krótki, dosłownie piętnaście metrów. Musimy strawersować pod okapikiem, przewinąć się za kancik i tam mamy dwie opcje założenia stanowiska. Ta, z której skorzystaliśmy my, są to trzy stare haki połączone nowym repem z możliwością dołożenia punktów. Ja dołożyłem dwa punkty. Jest też druga opcja opisana w topo, żeby założyć stanowisko wyżej przy tym takim zacięciu piątkowym. Miały tam być dwa haki, no i faktycznie są, tylko że bardzo stare, pordzewiałe, także myślę, że wygodniej będzie założyć to stanowisko na tej półeczce z jedną małą uwagą, gdy w ten sposób zakładamy stanowisko, musimy dobrze rozdzielać liny na następnym wyciągu.
Zobaczymy, jak bardzo słaby jest, czy się zaraz nie wypnie. O, to jest bardzo pozytywne. Tam jest hak jeszcze jeden.
Uuu, ale sniki. Z tych ostatnich, które miałem okazję, najprzyjemniejszy. No, naprawdę, moi drodzy, petarda. O Jezu! Tego nie widzieliście.
Jest to moje pierwsze pięć plusowe w pełni tradowe wspinanie w Tatrach, więc mały dreszczyk emocji był, ale tutaj naprawdę bardzo przyjemna formacja. Przewijamy się przez pierwsze zacięcie, które jest wycenione za pięć, parę ruchów na odciąg, parę trochę bardziej technicznych i przewijamy się przez taki prożek. Tam możemy chwilę odpocząć, podchodzimy parę metrów łatwym terenem i wchodzimy w to takie drugie, trudniejsze zacięcie wycenione już za pięć plus. Tam również bardzo przyjemne ruchy, bardzo ciekawy wyciąg wspinaczkowo, kilka ruchów nawet zrobionym na dilfra. Meldujemy się na stanowisku na bardzo wygodnej półce przed naszym ostatnim wyciągiem.
Clean dupy. No, fajne różki. Fajne, fajne. Oj, witał się z gąską. Ale fajny. Dwa różki takim dilfrem. O, puls podskoczył. Ale fajnie, fajnie.
O kurwa, ale ruch. O ja p***dolę. <laughs> To mocne było. Odżyłem se trochę. Ale dilfer, o petarda. Najlepszy wyciąg, jaki robiłem w Tatrach.
A ostatni wyciąg na tej drodze to już jest bardzo łatwe wspinanie. Na początku idziemy zacięciem, teoretycznie wycenionym za cztery, ale myślę, że jest to taka łagodna czwórka. Następnie około piętnaście dwadzieścia metrów idziemy taką rampą w prawą stronę i tam, ważne, nie idziemy do góry, tylko w pewnym momencie przewijamy się w dół, dosłownie kilka metrów. Mijamy taki kancik, bo za tym kantem jest schowane stanowisko, z którego później będziemy zjeżdżać. My tego dnia byliśmy ostatni na tej ścianie, więc mieliśmy komfort przy zjazdach, nikomu nie przeszkadzaliśmy. Tutaj faktycznie trzeba zwracać uwagę na inne zespoły, zwłaszcza że pachniesz brzoskwinią jest bardzo obleganą drogą, no i tutaj mogą występować problemy, trzeba po prostu uważać na innych wspinaczy. Robimy trzy zjazdy, z czego ten pierwszy bardzo długi i przewijamy się przez kancik, więc trzeba to zrobić uważnie. Następnie już dwa krótsze zjazdy i meldujemy się pod podstawą ściany. To była droga Skłodowskiego, a my widzimy się już w kolejnym odcinku.